Myślę, że potrafię znaleźć antidotum.
To dobrze. Zaraza w armii bywa bardziej bezpieczna od najgroźniejszego wroga. Ładniutka ta medyczka.
Na waszym miejscu starałbym się, żeby żadna medyczka nigdy tego nie usłyszała.
Bo co?
Bo zajebie.
Tobie też się podoba, co?
Ona brzydka, ty, no, nie za piękny, ale.
Tylko ślepcowi by się podobała. Nie jest w moim typie.
Ja bym się tam długo nie zastanawiał.
Ciekawe rzeczy opowiadacie.
Dziękuję w imieniu Redanii.
Pierdolisz.
A więc służysz teraz Redańczykom.
Ale Nilfgaardczykom też.
To było 100 lat temu.
Mówca cię sprowadza.
W skrócie Gaunter O'Dimm.
Kto to?
Demon albo dżin. Na początek mam przywołać ducha jego brata.
Jak chcesz to zrobić?
Nie wiem do końca.
Chyba myślisz o nekromancji.
Coś w tym rodzaju.
Ale i tak mi się to nie podoba.
Ach, Shani, proszę, nie marudź, tylko mi pomóż. Też nie jestem zachwycony.
Brat Olgierda miał na imię
Gaunter O'Dimm.
Von Everec.
Idę.
Przyniosę kadzielnicę. Spotkamy się przy wejściu.
Świetnie.